Witam. Chciałem pomóc chłopakom, którzy potrzebują wymienić żarówkę postojową w Fordzie S-Maxie. Widziałem filmik, że odginają ten plastik i wyciągają do siebie całą lampę. Ja zrobiłem trochę to inaczej. Odkręciłem główną lampę. Ona się trzyma na dwóch śrubkach. Tu jest jedna zaraz w rogu. Wykręciłem już ją. Druga jest tu. Ściągamy oczywiście kabel, które trzymają prąd i wtedy jest do ściągnięcia cała lampa. Poczekajcie chwilę, ściągniemy lampę. Muszę sobie rękę wziąć. No a jak ściągniemy lampę, mamy dojście właśnie tutaj do postojóweczki. Trzeba ją przekręcić do tyłu jak zegarek i wychodzi. Widzicie? I jeżeli ją wyjmiecie, założycie z powrotem. Tak samo pod kątem trzeba włożyć tam, inaczej nie wsadzicie, i przekręcić z powrotem. I po wszystkiemu. Dzięki. Może komuś pomogę.